Cześć, witajcie. Z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Schedule. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie z Minecrafta, jest on dzisiaj, mimo że ma być jutro. Yy, bo tak, bo tak sobie uznałem, że będzie. No, <laughs> nie mam nic więcej do powiedzenia na ten temat. Yy, no ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Zbieramy od razu. Jak leci, wywalamy za okno. Biegnę, kurde, mam patelnię, muszę ją sprzedać. Dzień doberek. Yy, więc tak, long life soile. Yy, więc tak. Ty tutaj. Dobrze. Czekam na kolejne update'y w tej grze, tyle wam powiem. Yy, I tutaj. Dobra. Czy mam może jeszcze jakieś nasionka? Uuu, chyba nie. A nie, mam. Dobra. Dobra. Jeden, dwa, trzy. <clears throat> Oj, przepraszam. Kurde, tak nie lubię tego podlewania. Chodź tu. Podnoś się. I zmiatać mi stąd. I teraz tak. Baggies. Kurde, mogłem to packing station kupić, w sumie nie czekać. To by mi zbugowało na chwilę grę, ale kij w to, komu to przeszkadza. Przynajmniej ostatnio tak miałem, że zbugowało. Zapomniałem się. Hmm, oczywiście nie mogę nic innego mądrzejszego zrobić, tylko się zapomnę. Miało być mixing station oczywiście.
Zapraszam do pudełeczka. A bez kitu, bo może tylko po dziesięć. Zapomniałem. Ja korzystam z dwa zero Mixing Stationa, więc mogę tam dwadzieścia miejsca mieć. A tu mam tylko dziesięć. A dzień dobry. A, nie ma problemu. E, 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 e. Chodź tu. Mhm. No to spadaj. Dobra, patelnię muszę tamtemu opchnąć. Nie wiem za ile, mam nadzieję, że za więcej niż... Aha. Niż za, nie wiem, trzydzieści dolarów, bo kupiłem ją chyba za dwieście pięćdziesiąt albo za sto pięćdziesiąt, nie pamiętam już. Nie dość, że mi dajesz tą kasę? Kurde, gościu. No fajnie, że dziękujesz, dawaj to. Aha. Osiem. Dobra. Niech będzie. Yy, I właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz. Yy, kontakt, nie kontakt, yy, messages. Dobra. Za hardware storem. Chciałem wytestować, bo miałem, mimo że wszystko spłaciłem u tego gościa. Dobra. Biegniemy tam na szybciutko. Na szybkości lecimy. O. Czy kurde mam zagwozdkę, czy ten Minecraft w sumie nie będzie jeszcze jutro, tylko pojutrze? Żebym Age'a mógł nagrać. Kurde, nie wiem. Tak trzy, bo przypominam, że nagrywam na zapas te filmy. Bo mnie nie ma. Yy, na majówkę, więc teraz już zaczynam nagrywać filmy na zapas. No będę miał po prostu trzy, nie? Co nie znaczy, że w weekend mam wolne, bo nie. Choćbym nie wiem jak bardzo chciał. Dobra, dawaj mi to. Dobra. W sumie niech będzie. Ciebie bym chciał spakować.
No i oczywiście kupimy to packing station, jak tylko będę miał możliwość. Ile jeszcze? zero sekund, no to klasa. A właśnie, zapomniałem mu zapłacić. Oj. Nie! Nie to kliknąłem. Zapomniałem mu dać kasę. Tego nie chcę. Dobra, debt paid off. Bardzo mnie to cieszy. Yy, czterdzieści. Yy, mogę zamawiać, nie? Tak, zamawiać mogę. Yy, a gdzie jest ten Behind Build Thompson, czy co to tam jest? Tutaj. Aha. Granddaddy Purple. No to mamy. A, panie kolego. O. Austin jest? Jest. Awesome. No też sądzę, że awesome właśnie. Eee... Dobra. I kolejne osiem. Dobra. Jeszcze osiem pączków. O tym też zapomniałem. Hops. Dobra. I po drodze do yy, sprzedaży. <laughs> Znaczy do workshopu tam będę sprzedawać. Cheers. A no cheers. Yy, I tyle mogę. No tyle mogę. To pobiegnę jeszcze na szybkości, podleję. Yy, kwiatki. Bo czego nie? O, jeszcze mi brzdąknęło. Więc mogę wymieniać z automatu jeszcze.
Mógłbym próbować te rzeczy, nie? Bo one każde dają jakąś umiejętność. Ale akurat to, co teraz mieszam, nie chciałbym próbować, bo to wybucha. Więc ta akurat rzecz mi się nie podoba. A, bo to jest Use Streamers to Harvest, a ja to podlewam. Okej. Dobra. To Granddady Purple na razie muszę gdzieś odłożyć na magazyn. Kurde, jak ja ci zaraz ponga dam. Piekielna gra. Dobra. Nie będę tego mieszać, nie chce mi się. Woreczki stąd zabieramy, bo i tak będę... Albo... Daj mi to. To też. Kurde, Lenny soil. Niech cię Lenny za te soile. Ja tak nie lubię tego sadzenia, to jest okropne. To tyle trwa. Będę po nocy biegać. Nie no, nie chcę po nocy biegać, biegnę tam teraz. Sprintem. Lecisz. Bo zaraz y, Q R F jest. Godzina policyjna. Ops, dzień dobry. Y, nie tutaj, tutaj, dzień dobry. Mm. O, Lab Oven, Chemistry Station. Kurde, peddler. Packing Station M K dwa. Która jest siódma, idealnie ósma się zaczyna Q R F, tak? Czy dziewiąta? Dziewiąta. Dobra. Zamykamy. Zamykamy.
Już? A, to jest y, starting soon. Wiem, wiem jak to działa. Zdecydowanie lepiej niż ten syf. Dobra. Spać? Tak, wiem, fajnie się wyje. Okej. Teraz tak, pani Ming. Coraz lepiej. A rozwalę jeden bankomat w sumie. O, odrobinę tam się dostaje, ale to grosze, a nie. Wchodzimy. Yy, to? I don't think so. No to kurde, spadaj. Let me think. No i git. Cześć, Kyle. O, tam jest, tam jest moja... Coś wybuchło. A! <laughs> Oj. To są te zioła, co ja sprzedałem, te. Oj. Granddaddy Purple wybuchło. Oj. Mm, messages. Need to order the drop. Jezu, ile tego jest. Szanujmy się.
Powiem wam tak, ja będę te rzeczy mieszać ze sobą, jak będę miał ten drugi mieszacz. Bo na razie mi się kurde nie widzi i siedzieć i to mieszać. Mayor's Building. A gdzie jest Mayor's Building? Dobra, wywalę na bagisy. A dzień dobry. A, to spadaj. Ops. A dzień dobry. Y, Co ja bym chciał od ciebie kupić? Y, Coś chciałem kupić, już zapomniałem co. A nie, nie chciałem kupować, tylko chciałem spłacić. A nie, bagi... Kurde, bagisy. Gadam. czterdzieści, wiadomo. czterdzieści. Y, Gdzie jest Mayor's Building? I will message. Great, I will be next Mayor House. Gdzie jest Mayor House? A. Całe szczęście mam wpisane, gdzie jest meeting. No i klasunia. Gdzie? Tutaj gdzieś? Nie, dalej tam. A. Bida z nędzą, a nie dom. O kurde. Jaki gość fajny ziomo. Mogę cię okraść? A nic nie masz. O co się pytam, jak mnie tu nie może nawet być. Znaczy mogę tu być, ale na mnie nie zareaguje nic.
Cześć Greg. A, ty nie chcesz? A, tobie już oferowałem, no tak. No tak, no. The do, y, drop is ready. No to tutaj będziesz. No ba. Jak to jest, że tu wszyscy ludzie u mnie kupują, a policja nic o tym nie wie? Przecież to niemożliwe. Pani Ming, co jej się kurde stało? Aha. Dobra. I oczywiście podlewamy pięknie.
Dobra. I tutaj mamy dwadzieścia jeszcze sztuk. I to wszystko musi zejść. Ogólnie to tutaj tak się świetnie wszystko mieści, że się w ogóle nie mieści. Spakowało się samo do worka, ja nie wiem. Zobaczcie, jak to się świetnie mieści. Wszystko. I nagle magicznie znika, bo tak. Jest sens. Z tobą się nie dogadam. Ale z Peterem już, z Ludwigiem. Jakby chciał jeszcze. A, a u ciebie oczywiście czterdzieści bagisów. czterdzieści mówię. O, cześć George. Depozyt tysiąc. Cześć Jeff. A u ciebie jeszcze deskorolki nie chcę. I nikogo nie ma. Nie wiem, oni zazwyczaj nie chcą, jak ze sobą gadają. Ja nie wiem, o co im chodzi. Ja nic nie mam. No tu nikogo nie ma, więc... To tyle. Chyba że z Jackiem albo z tą Lucy w końcu. Nie. Ktoś zepsuł automat.
A, ty z garnkiem z tobą nawet nie pogadam, no tak. Ale z tobą już. Tak. Nie. Okej. Która jest? Szósta trzydzieści. To mogę pójść, zobaczyć, czy może mi się podniósł poziom. Bo dużo rzeczy sprzedałem. Więc jest jakaś szansa mała. No więc, czy mogę coś nowego? Nie. Okej. No dobra. Ale z wami może nie, z tobą nie pogadam, ale z tobą tak. Kurde. Wkurzają mnie ci ludzie. Z tobą gadałem, wredną mędą jesteś, nie chcesz nic. A ty? Ty jesteś zawsze miły, taki fajny. A tu... To policjant. McCully. No ale co? Jak na ten film, to będzie już tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Patrzymy, co mi odblokowało. Nic. No i papa.